Wykwalifikowani obcokrajowcy, którzy będą chcieli podjąć pracę w Niemczech, będą płacili mniej podatku niż Niemcy zameldowani i pracujący w Niemczech. Ma to być przez pierwsze trzy lata pracy w Niemczech, tak żeby rynek niemiecki pracy zrobić bardziej atrakcyjniejszym dla obcokrajowców również. Tak postanowił rząd w Niemczech i taką informację można znaleźć na stronie Bundesfinanzministerium i będzie ona obowiązywać od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Przez kolejne trzy lata trzydzieści, dwadzieścia i dziesięć procent z zarobku brutto ma być zwolnione od podatku. Jestem bardzo ciekawa, czy ten przepis zostanie zatwierdzony i czy jest on zgodny z konstytucją, gdzie jest mowa o równouprawnieniu. A Ty co o tym sądzisz?